Zapraszamy na sylwestrową moc przeboju.
Wystąpią najpopularniejsze gwiazdy polskie i zagraniczne.
Norbi,
Bracia.
Muniek,
Formacja Nieżywych Schabów.
Alicja Węgorzewska,
Bananarama.
Big Cyc,
Artyści Show The Jackson.
September.
Zapraszamy na Plac Konstytucji w Warszawie i do telewizji Polsat.
Zaczynamy o dwudziestej. Bądźcie z nami!
Na sylwestrową moc przebojów zapraszają prezydent miasta stołecznego Warszawy, Telewizja Polsat i Radio Z.
A ja tę zakręconą noc postaram się, żeby było jeszcze bardziej magicznie. Jest? Nie ma. Oj, oj, oj.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.